Słuchajcie, mamy coś. W glonach tam siedzi. Uwolniło się, dobra. Siedzi dalej w glonach. Ale malutka, maluszek taki. O, taka płoteczka. O, mamy płoć taką ładną. Mówię, ja akurat nie mam szczęścia, bo teraz czyszczę okulary i ten, i nagle mam takie... Ale ta płoć potęga jest. To jest chyba moja największa płoć. A to mówię, to jest takie trzecie branie podczas 20 minut ostatnich. Na miarkę ewidentnie musi pójść, bo to po prostu jest... Nie, piękne rybsko, piękne rybsko. Słucham? Zanęciłem chyba 3-4 kule. Słuchajcie, taka ładna płoć. Nie wiem, 30 cm, ja nie wiem, co to jest za gigant w ogóle. Czyściłem okulary. Takiego giganta złowiłem. Piękna, 31,5 cm. Moja życiowa płoć. Całusek jeszcze taka prezentacja. Tutaj już płoć odpoczywa, już się nie wykłada na brzuch, ona już jest, fajnie sobie już śmiga. Natleniliśmy ją trochę, o. I widać, że efekt tego jest, jeszcze ją trochę popchniemy. Leciała tam na otwartą wodę. Akurat na zakończenie. Fajna łopatka taka już. I leszczyk jest. I mój największy leszcz chyba na spławik to będzie. 30, 32 na oko. Widać? Widać chyba będzie na kamerze. Okulary mi ochlapał, jaki cham. Teraz mam całe okulary do czyszczenia. A już chciałem się zwijać i myślałem, że spokojnie sobie po ten. Taki cham mi przyszedł. Zrobił mi po prostu, chlapnął mi okulary. Teraz po prostu ja w tych okularach się nie odważę wejść. O, taki ładny leszczyk na... Nie wywijaj się. Ścisnę cię zaraz, bo ochlapałeś mi okulary. Nieładnie. Pokaż się, pokaż mordę. Dobra, wypuścimy cię. Fajną adrenalinę na początku dał, bo to jednak to nie jest feder, tylko to jest odległościówka. Na odległościówce to niby się wydaje, że to jest sztywny kij, ale to naprawdę jest przyjemność niesamowita z holu. Zobaczcie, takiego sandaczyka. Taki sandaczyk jest, patrzcie, jaką gębę ma. Jaka gęba, dobra. No takiego sandacza. Puszczamy sandacza.
Że nie docisnąłem mikrofonu i dość spora część nagrań się niestety nie nagrała. Znaczy po godzinie półtorej sobie donęciłem pierwszy raz. Teraz minęło około godzinę, może trochę więcej od ostatniego donęcenia. I teraz zrobimy sobie tak, że zrobię rzut po rybę. Dodam sobie trochę do tych kul. Kul tam wyjdzie, no nie wiem, bo to będzie ostatnie nęcenie, to tam wyjdą dwie bodajże, może trochę więcej. Teraz damy sobie na haczyk. A to może to wypadnie. Dobra, jeszcze obieramy sobie, bo to trzeba pamiętać, właśnie też mówiłem, że to trzeba pamiętać o tym, że z leszcza śluz obieramy. Właśnie one dzisiaj lubią w takim czasie, jak na przykład ja jadłem, to wziąłem mi 3 ryby. Jak jadłem, no to proszę, jak jem, proszę mi dać chwilę spokoju. Tak, no bo ja jem, ja chcę zjeść. No chcę zjeść, no nie ma innej opcji. Tak? Jak ryby są skore do tego, żeby mi powiedzmy brać, no to wtedy rodzi się taki problem. Dla podkreślenia swojej pozycji dodamy kukurydzę, bo one bardzo <laughs> lubią tę kukurydzę. Tylko wiatr mi strasznie znosi tą kukurydzę. To muszę rzucić tu. O, no i dobrze, rzuciłem tu. I kukurydza spadła w to miejsce, gdzie powinna w większości. Niby tak, na kukurydzę nie to, że nic się nie dzieje. Są oczywiście skubania, są większe przytopienia. Ale z ciekawości, bo tutaj Facio obok łapał na taki chlebek. Znaczy nie chlebek, tylko na takie ciasto. O smaku i uwaga, jaki to smak był, nie pamiętam. Ogólnie ja z całego serca polecam wszystkim. Bierzcie ciasto, zakładajcie na haki. Ono wam nie spadnie, no bo jak? Jakieś ciasto wam spadnie, no przecież to jest niemożliwe. A zobaczymy, co się dzieje podczas takiego rzutu tako. No bo jak teraz zobaczę, że przez 5-10 minut nic nie ma, to znaczy, że to ciasto spadło. Weźmiemy sobie na hak kukurydzkę. A co rybka powie na taki zestaw? Dziwny, bo dziwny. To wygląda jak robaczek. Może lin na to skupnie, bo lin lubi no tak robaczek i kukurydza. Ale wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawe połączenie. Tylko trzeba to lekko rzucić w miarę.
Ja teraz chyba rzuciłem trochę blisko, ale za blisko trochę, znaczy rzuciłem dobrze, tylko tyle, że podwinąłem sobie chyba trochę za blisko. Ale to właśnie trzeba próbować na różnych dystansach, bo może się okazać, że jednak ryba jest tutaj trochę bliżej. A po drugie to jest jednak ciasto tutaj. Przy tym jak łowimy na ciasto, to musimy ostrożnie łowić. Bardzo ostrożnie, bo to ciasto może nam w każdej chwili zrobić pyk. I już go nie ma na haku. A, no tak, rzeczywiście jest branie. Słuchajcie, jest piękna ryba. Najpiękniejsza dzisiaj po prostu. Ale ona była tak ładna i po prostu podbierakiem nawet nie musiałem podbierać. Taka małsza. Rozumiesz to? I jeszcze ślimak. Jocie dupca. Nagle rzucam, podwijam i zostaje mi to. I takie coś. To na bok, bo tym się żywią tutaj. Tylko ja chyba jak tutaj kiedyś przyjdę na karpie, to trzeba zrobić kulki o smaku małży chyba. Bo tutaj myślę, że na małże mogą reagować. Coś mi nagle tak wzięło strasznie, ale jeszcze nie wiem, co to jest. Teraz to podbierzemy. To leszczyk. Dzisiaj, wczoraj były płocie, dzisiaj są leszcze. Jest płoteczka, nie, płoteczka, leszczyk. Co to jest? Dajcie znać, co to jest, bo ja sam nie wiem w sumie. To wygląda jak leszcz, ale tak w zasadzie to wygląda trochę jak jakiś płoć. Nie wiem, to jest chyba... O kurna, zesrał się. Patrzcie, jak się zesrał. Idź! O pszczołku, o pszczołek. Jest płoteczka. Myślałem, że już dzisiaj płoteczki nie będzie. No, taka tłusta. Może nie duża, ale taka tłusta, bym powiedział, że jest. Najładniejsza ryba dzisiejszego dnia. Płoteczka. Mierzymy ją, nie mierzymy. Raczej jej nie będziemy mierzyć. Ewidentnie domaga się opuszczenia tego lokum. Taki piękny stwór. Nie jest jakoś specjalnie może jakaś taka duża. Piękna płoć. Gruba płoć. Ale fajna, popatrzcie, jaką mordkę ma. Teraz ją wypuścimy. Patrzcie. Płyń. One mają zawsze problem taki. Na początku nie mogło. O jest, popłynęła.
Leszcz fajniejszy. Teraz się jakoś tak obudziło to wszystko. Ale ten akurat jakiś wyjątkowo niemrawy. Na początku tak walczył, tak, że myślałem, że to coś poważniej. Czuć masę. Czuć masę. Nie wiem, czy to dlatego, bo... Nie, jest taki nie długi, ale jest, leszczyk jest gruby. Czy mamy tego leszczyka? On jest strasznym wariatem, strasznie jest ruchliwy. Teraz go takiego tako zmierzymy. Położymy go tutaj. 35. Tak, taki rybsko. Ładny. Idź do wody. Zrobiłem mu takie terapię taką, wstrząs. Łupnąłem go. Jak łupnąłem, to on się normalnie wziął i kurna jak nie pierdzielnął z całej siły. Łabędź. Piękny łabędź. Następnym razem na spławik jak przyjadę, to przyjadę sobie tutaj, albo na Federa. Będę łowił na Federa blisko brzegu. Co na to by powiedział YouTube? Nie wiem. Trzeba sprawdzić. Z tym łabędziem, z gwiazdą odcinka, można tak to powiedzieć. Zakończę ten odcinek, bo zestaw się urwał i nie będę miał czasu już zrobić tego zestawu drugi raz. Kończę film i naura.